Like a Hellcat.
Cześć, moi z tej strony Polski Komik, a dzisiaj gram kolejny odcinek w Cats, ale następnie przypominam, byście wbili na kanał montażysty, dacie mu wtedy motywację. Link znajduje się w opisie pod tym filmem lub po, pod poprzednim, to zależy, czy będzie mi się chciało dać link, a jestem leniwy, to najprawdopodobniej zobaczycie. A my gramy sobie kolejny raz tutaj. Jak pamiętacie lub nie pamiętacie, w ostatnim odcinek sobie graliśmy. Dzisiaj w kogo by tu, co by tu wybrać? A dzisiaj pójdziemy strategicznie dołem. Czekaj, czy ja to naprawdę wziąłem? O, to był dobry pojazd. No, jak widzicie, to jest najlepszy pojazd. Jak chcecie kiedyś porady o tej grze, to oczywiście zapraszam. Ja porady udzielam. Oczywiście to będą takie, wiecie, luźne gierki pokazywane, bo to nic nie ma być ciekawego. Aż tutaj dostanę czterysta dwadzieścia tego, dostanę jedno to. A dobra, polecimy tędy. Teraz wybieramy. Tylko to mogę wybrać. Dzisiaj postaram się nie jąkać, bo wczoraj to jednak było po małej przerwie i mogłem się troszeczkę jąkać. No nie, nie. No serio, balon wziął to. Tak samo jak montażysta się wczoraj jąkał. Ale to jest oczywiście uzasadnione jąkanie. Dobra. Przegrano. On oczywiście da... Ja by się nie spodziewałem, że będzie dał licznik zwycięstw. To oczywiście jest na wielki plus. Tu są dwa minigany. A tu są... O, to będzie łatwiejsze. O nie, wybrałem najgorsze, ale dobra. Ale jak widać, opłacało się. Powiedzcie, jak mijają te lekcje zdalne. Czy wam się podoba? Co tutaj jest? Takie coś. To są jakieś design. A tutaj co dostałbym? O nie, nie, nie. Ja już po ostatnim odcinku wiem, że nie opłaca się mieć takich. Ale opłaca się mieć ten. Aha, dobra, to po prostu muszę kupić. To zarobi się, bo się z tego powodu tak czuję dobrze. Dobra. Tu mam jakąś niespodziankę. Dobra, biorę to. Biorę to. I teraz tak, jakoś dziwną... O kurde, wszystkie walki będą trudne chyba. Tu ma sto dwa mocy. Dobra, biorę to. Teraz tu będzie trzeba wybrać jakiś najlepszy pojazd z największym życiem.
Oczywiście pierwszą walkę też chciałem wytestować, tam kończyć tamten pojazd. A może nie jest największym. Wytestuję ten sobie pojazd. O, jak to było piękne. Ja teraz usuwam te pojazdy, które mi się nie chce mieć. O, na przykład ten, to jest taki główienko. I teraz mogę włączyć jakiś czołg, który... Dzięki któremu... A. I widzicie, nawet nie musiałem tracić jednego H P. I to tak się gra właśnie. I dostajemy kolejne to. I może będzie lepsze od tamtego. Zaraz zobaczymy. Tutaj znowu to samo. To był drugi czołg, tak. Zobaczymy, to daje sto sześćdziesiąt dwa. Czekaj, to mi powiększy życie, czy zmniejszy? A. A to jest chyba lepsze, bo tutaj dodaje mi życie kół, ale to nic chyba nie zmienia. A tutaj mi... A nie! Do laseru, więc dobra. Więc wybieram jednak to. Bo ja laseru nie używam. A wiecie, to ja tutaj zrobię? Znaczy, czekanie ten... Gdzie jest ten pojazd? Może go mam. Jak go nie usunąłem, tylko mam. Oczywiście, że go mam. Próbujemy zrobić takie taktyka. Tak. Nie wiem, czy się uda eliksiru starczyć, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że to tak się robiło. Mam amnezję. Kurde, nie mam tego. Fuck, fuck, fuck. Dobra. Pójdźcie, że starczy eliksiru. I teraz wytestujemy, czy to tak działa, jak powinno. Quick fighty nigdy nie walczyłem. Fu, nigdy nie walczyłem. Walczyłem kiedyś. Nie pamiętam, jak to się robiło. Przepraszam was. Widzowie. Najmocniej. Już zobaczymy, jak to się robiło. Kółka powinien mieć. O tak, przypomniało mi się. Chyba. No jak to się robi? Dobra, mam downa. To nie ten pojazd był przecież. To próbujemy zrobić. Nie wiem, czy wiecie co. To może ten był pojazd. Wezmę to. Teraz by mi się przydało taka... O, mam to jednak. Ej, czemu ja to wcześniej nie widziałem tego?
Jakieś najmniejsze kółeczka. Ja nie wiem, czy to powinno być z kółkami, czy nie. Wiem tylko tyle, że to powinno coś takiego wyglądać. No dlaczego to nie działa? Jeżeli ktoś jest ogarem w tą grze nie tak jak ja, to niech mi przypomni, jak to się robiło. Albo zaraz wejdę na Quick Fight i dowiem się. Nie, może naprawdę bez kół to powinno być, ale bez kół to nie ma sensu. Kurde, jest mój laser. Wait, laser, where are you? Boom! Ez. Dobra, pierwszy win. Coś czuję, że okazało się, że dobra. Jeszcze jeden teścik, bo tu mam akurat chłopią hak, więc mi się przywarciło. O nie, coś, coś nie tak. Widzę, że to ma potencjał. Zawsze to miało potencjał, dobra. A może... A jakby dał takie małe kółko z tyłu, to powinno podnieść moją aerodynamikę, co, po, co powinno skutkować większym przegrywstwem z mojej strony. Dobra, ja wiem, co się stało. Usunąłem ten czołg. Czołg, przepraszam, pojazd. Już mi się całkiem przypomniało. Powinienem mieć takie dwie butelki. Polubiłem, na to już spolujemy. Dobra. Fajnie, pokonaliście mnie. Ja teraz was pokonam. Bo miałem ten czołg, co trzeba, pewnie miałem ten ustawiony, ale dobra. A. Hmm. Czyli chyba walki niczym się nie różnią. A nie. A, chłop mnie tak pokonał. A, gdybym go bił od początku, to bym przegrał. Ale ten chłop był za lekki. Ej, czy on mnie pokona? On też mnie pokonał. I ja czekam, aż zacznie się oj. Oj. Ale że oni mnie na serio pokonali?
Cud. LOL. Dobra. To już się zaczęło te zwycięskie. Tylko chcę być w topce, żeby móc, ale... Nie wiem, teraz oglądam sobie jeszcze telewizję i ładne czołgi widzę. Dobra, jeszcze zawalczymy. Co by tu zawalczyć? Co by mogło widzów zainteresować? Ja jestem idiot. Przepraszam, miałem to miałem podzielić na dwie części, żeby montażyście było łatwiej. Montażysta, przepraszam cię. Przykro mi jest z ciebie. Zapomniałem. Ej. What, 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 what? To jest ostatnia część, więc później podzielę znowu na dwie części. Wyślę dwie części montażyście. Montażysta to mam nadzieję, że tym razem lepiej, bo wkleja, będzie miał więcej czasu. To mi się podoba. To jest zarobiste. I jeszcze mi się podoba to. I zobaczymy ostatnią walkę jednym z tych czołgów, które wybrałem. Patrząc czysto teoretycznie, już wiem, kogo wybierać. Na tą walkę najlepszy będzie on. Dlaczego? On sobie zrobi tarczę i walnie go tak o, podbródkowego. Więc dobra. Piszcie w komentarzach, co powinienem nagrywać. Może znacie jakąś fajną gierkę. A ja się żegnam się z wami. Sie, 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 cześć.